Cześć, tu Adam z Organic Life, Ciało, Emocje, Relacje i Success Mind, ustawienia systemowe i mentoring dla firm. Witam Was już na czwartym nagraniu Inkubatoru Geniuszu wraz z podążaniem za e, moimi własnościami i moją pasją odkrywania ludzkiego potencjału. E, robimy już czwarte nagranie. Dzisiaj jestem z Mają, jesteśmy w Katowicach, w moim gabinecie. Witam, Maja.
Siema.
A więc Maja jest artystką i stosunkowo niedawno odkryła swój talent. Tym talentem jest malarstwo. I poprzez taki spo-, w taki sposób chciałaby się komunikować z ludźmi. I Maju, powiedz nam, czym dla ciebie tak naprawdę jest malarstwo, czym dla ciebie jest komunikacja z ludźmi, co to dla ciebie oznacza?
Hmm. Malarstwo em, obecnie jest dla mnie w sumie troszkę jak terapia, em, bo po prostu e, podczas gdy jestem przy sztaludze, czy w ogóle jestem w jakimś e, procesie tworzenia, to konfrontuję się ze swoimi lękami, ze swoimi strachami, ze swoimi obawami i ocenami i generalnie z tym wszystkim.
Mhm.
Um, a propos komunikacji, to jest tak, że właśnie mm, teraz mam pomysł na taką pewną serię obrazów, e, która będzie stricte skierowana do, e, do kobiet w sumie, ale do mężczyzn też, jeśli tylko zechcą się na to otworzyć, e, ponieważ e, chcę pokazywać to, jak em, cielesność jest, em, jest piękna i naturalna i że ciało e, nagie to nie jest ciało em, erotyczne, to nie jest ciało, e, które em, jest na pokuszenie, tylko po prostu jest ciałem, jest naturalne i, i tyle, a nie jest jakimś obiektem seksualnym, e, co jest trudne, bo chociaż widzę, że to się powoli zmienia, powoli to się zmienia i coraz więcej ludzi otwiera się na taką perspektywę, tak?
Mhm. Mhm.
No jednak to się spotyka też z twardym odbiorem.
Mhm. Popatrzcie, kochani, jak świetnie nam się tutaj łączy. Ja w swoim projekcie pracuję z ludźmi na poziomie ciała, emocji, uwarunkowań społecznych, relacji. E, a Maja tutaj mówi o tym, że mm, wykorzystuje sztukę jako formę terapii. I widzę, że faktycznie na poziomie ciała można pracować z jednej strony przy pomocy medytacji, z drugiej strony przy pomocy ćwiczeń, tak jak my tutaj robimy w gabinecie. Ale dzisiaj właśnie podczas rozmowy przed tym nagraniem odkryliśmy, że także z ciałem można pracować przy pomocy obrazów. I powiedz mi, gdybyś mogła opisać cały ten proces, czym to w ogóle jest, być może dla części z naszych klientów, e, być może część z nich odkryje, że sztuka jest ich formą wyrazu i właśnie terapii, a być może część z nich zauważy, że spoglądając na sztukę, którą czy to ty tworzysz, czy ktokolwiek inny, że w taki sposób także mogą pracować ze sobą i przywracać sobie kontakt do swojego ciała.
Kolejne narzędzie. Mhm.
Hmm. Opisanie procesu. Mm. Nie wiem za bardzo, czego się teraz złapać, bo um, dopiero zaczęłam.
Mhm. Co tak naprawdę... Mhm. To...
Jakby to, to też nie jest tak, bo to brzmi, jakbym była nie wiadomo jak doświadczona, a ja sobie dopiero zaczęłam i tak jak przez lata miałam zablokowaną swoją kreatywność i w ogóle nic nie robiłam, absolutnie nic.
Mhm.
I stwierdziłam, że w ogóle ten talent mam nie wiadomo po co i że to w ogóle nie jest dla mnie i, i nigdy to mi nie sprawiało żadnej przyjemności. Tak teraz jakoś tak nagle w sumie <laughs> kilka miesięcy temu e, stwierdziłam, że to jednak jest dla mnie, bo po prostu przez lata się sabotażowałam, e, bo bałam się oceny, najbardziej swojej.
Mhm. Mm.
Mm, tak. I, I tak jakoś wyszło, że po prostu otworzyłam się na nowe i stwierdziłam, że no kurde, jestem w tym dobra, nie? I jakby jeśli człowiek jest w tym dobry, to, to jest najważniejsze, jakby.
Mhm.
Bo często ludzie sobie mówią, nie? Że kurczę, jestem w tym dobry, ale nie, bo coś tam.
No dobrze, no to... Mhm. No dobra, no to, ma, no to z- zaczyna nam się wyłaniać proces, prawda?
To wszystko to są lęki.
Jesteśmy na początku ścieżki. Istnieje coś takiego jak kreatywność.
Mhm.
W twoim wypadku mówisz, że ta kreatywność została zablokowana.
Tak.
W jakim stopniu? Z jakiegoś powodu? I gdzie nastąpił moment przełomowy, w którym zdałaś sobie sprawę, że o, tak naprawdę ta kreatywność to jest coś, co w sobie lubię. Aczkolwiek istnieje pewna blokada, którą, tak jak ty to nazwałaś, ocena samej siebie.
Mm.
Nawet nie tyle ocena ze strony społeczeństwa, ale ocena samej siebie. Gdzie był ten punkt krystalizacyjny, kiedy zdałeś sobie sprawę, że tak naprawdę chcę podążyć za swoją kreatywnością? Jest to coś, co w sobie kocham, szanuję i chciałabym to wykorzystać.
Kiedy był ten moment, tak? Że sobie to uświadomiłam.
Mhm.
Mm. W trzeciej liceum miałam e, zajęcia z doradztwa zawodowego. Mm. I e, prowadził je nasz pedagog szkolny, em, który okazał się być świetnym człowiekiem. I jakoś tak świetnie nam się rozmawiało o rozwoju osobistym, generalnie o wszystkim, że em, właśnie też zaczęłam mu opowiadać o tej swojej zablokowanej kreatywności. I on mi wtedy powiedział, zapytał mnie, e, zadał mi strasznie banalne pytanie. Ja po prostu e, no, no nie sądziłam, że to może być aż tak proste. Ale zadał mi pytanie, może boisz się oceny? Nie. Oceny? Skądże znowu? Przecież to jest zbyt proste, już o tym myślałam. No ale okazało się, że tak, że boję się oceny.
Mhm.
Swojej. Swojej.
Popatrzcie, jakie to jest niesamowite, niesamowicie istotne. Po pierwsze, dobry nauczyciel zadaje dobre i krótkie pytania. A po drugie, jak często wydaje nam się, że to, że odpowiedzieliśmy sobie na pytania na poziomie intelektualnym, de facto blokuje nas przed dalszym rozwojem, ponieważ zrozumienie na poziomie intelektualnym, że czeg- wydaje nam się, że czegoś się nie boimy, wcale nie znaczy, że na poziomie wewnętrznym w rzeczywistości nie boimy się tej oceny. W tym wypadku tutaj była to ocena przed samą sobą.
Mm.
No ale dobrze, okazało się, że to było to pytanie, które nakierowało cię na blokadę, która była gdzieś w tobie.
Tak.
Obawa przed oceną. Co z tym zrobiłaś?
Mhm. No nie wiem, co z tym zrobiłam w sumie. Mm, Jakoś tak po prostu to się... e, Ja myślę, że sam fakt, że ja sobie na głębokim poziomie uświadomiłam, to już coś rozpuściło i ja po prostu stwierdziłam, że kurde, faktycznie, że w ogóle to jednak jest moja ścieżka i po prostu no, złożyłam papier na S P.
Mhm. Mhm.
Jakoś nie dostałam, ale to w ogóle jest nieistotne.
Mhm.
Em, i jakoś tak zaczęłam po prostu robić to. Jakoś, jakoś no.
Mhm.
Szczególnie, że rozwój osobisty zawsze był dla mnie ważny, więc jeśli ja widzę, aha, okej, nap-, napotkałam się na to i na to, no to muszę to jakoś rozpracować, więc, em,
Mhm. Jezu, czy zgodziłabyś się, żeby powiedzieć, że zaczęłaś być faktycznie szczera ze sobą?
tak, tak, na pewno w pewnym stopniu. Znaczy, y, tak, coraz bardziej szczera się stawałam, bo ja zawsze generalnie jestem otwarta na mnie.
Mhm. Ja pytam o to ze względu na to, że często ten nasz umysł logiczny tworzy różnego rodzaju wizje nas samych. Wizje nas samych, które de facto mają za zadanie chronić nas przed rzeczami, które są dla nas trudne. I w momencie, kiedy powiedziałaś, że to pytanie, na które sobie wcześniej sama odpowiadałaś, w momencie, kiedy ono padło z ust twojego prowadzącego, coś zmieniło nagle.
Mhm.
Być może zmieniło to, że poczułaś, że już nie możesz dłużej uciekać, że w tym momencie musisz zacząć być szczera sama ze sobą.
No.
Mm.
No tak.
No to dobra. No to w jaki sposób rozwijasz swoją kreację? Co robisz w stosunku do tego, żeby pielęgnować swój wewnętrzny geniusz? Coś, co sobie już odkryłaś.
No ja przede wszystkim kocham siebie. Jakby zanim ja w ogóle zaczęłam całe to malowanie w ogóle, to miałam do tego świetną podstawę, bo już jakoś tak, no właśnie może już nawet od dwóch lat to jest dla mnie w ogóle priorytet.
Mhm.
Um, samo kochanie, ciało kochanie i generalnie, generalnie kochanie, no bo bez tego, y, na pewno to by mi się nie udało, bez tej wyrozumiałości, bez tej cierpliwości i generalnie takiego ciepłego podłoża. Mm. Tak, i m-, bez tego to na pewno by nie wypaliło.
Mhm.
Um, jakie było pytanie? <laughs>
W jaki sposób pielęgnujesz tą swoją kreatywność? Ale w pewnym sensie już odpowiedziałaś, ponieważ zwróciłaś uwagę na coś, co dla mnie też jest niesamowicie istotne.
Tak, w pewnym sensie.
Ja często tłumaczę wam na nagraniach, że pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić, to po prostu podnieść podłogę. To znaczy, że jeśli istnieją jakieś elementy naszego życia, które są dla nas trudne, bolesne, ograniczające, to zamiast wyznaczyć sobie gdzieś bardzo wysokie cele, to być może warto jest się skupić właśnie na tym, co najbardziej istotne, na tym, co gdzieś tutaj w pewnym sensie jeszcze ciągle nas ogranicza.
Mhm.
I ty zwróciłeś uwagę na coś, Na co według mnie, bez czego ciężko jest ruszyć dalej do życia.
Mm, nie da się.
Kochanie siebie, szacunek do swojego własnego ciała, do swojej ludzkiej godności, czyli zapewnienie sobie tej podstawy, tak żebyśmy już więcej nie musieli szarpać się z życiem, skakać tam nie wiadomo gdzie wysoko, ale zaczęli już od podniesienia tej podłogi, od pewnego uczucia komfortu na poziomie fizycznym, od poczucia bezpieczeństwa na poziomie fizycznym, na poziomie psychicznym i z tego poziomu zaczęli budować siebie.
Mm. Tak. No bez dobrego podłoża to, to, to nie może ruszyć. To nie może ruszyć. To jest też... Yy... Tak to właśnie wyglądało, że ja zaczęłam dbać o siebie w takim wydźwięku, że kurde, no okej, kocham siebie, kurde, no okej, trzeba zadbać o ciało i w ogóle.
Mhm.
E, jakieś tańce intuicyjne, powrót do medytacji, e, oddech, odświadomy oddech, zdrowy styl życia przede wszystkim. No jakby ja pamiętam, jakim przełomowym momentem było dla mnie uświadomienie sobie, że kurde, to ciało to jest dla mnie jak taki przyjaciel, który zawsze, który zawsze ze mną jest i no, muszę go szanować, nie?
Mhm.
No jakby jak nie szanować przyjaciela, nie otaczać go odpowiednią troską, więc nie mogę w siebie wrzucać jakiejś, nie wiem, niezdrowej żywności, nie mogę, nie wiem, siedzieć kilka godzin przed kompem, czy w ogóle robić takich, no, no niezbyt, <laughs> niezbyt zdrowych czynności rzeczy.
Mhm.
Um, jakoś tak to w ogóle naturalnie to było też takie przełomowe dla mnie.
Patrzcie, jak wiele elementów zaczyna się tu składać do siebie. Z jednej strony mamy ten wewnętrzny geniusz, a potem mamy kontakt ze sobą, ten wewnętrzny dialog. Ja tutaj też widzę dużo elementów, które być może możecie kojarzyć z pracy z wewnętrznym dzieckiem. Z tego, że nie tylko i wyłącznie troszczymy się o osoby na zewnątrz, nie tylko i wyłącznie troszczymy się o nasze dzieci, o naszych przyjaciół, ale przede wszystkim uczymy się też współczucia w stosunku do siebie. Nie egoistycznego, nie takiego narcystycznego, ale szczerego, zdrowego podejścia do siebie, pełnego miłości, szacunku i ludzkiej godności.
Najpierw. Tak, no.
Mhm.
Bez tego, no najpierw trzeba pokochać siebie. Dopiero potem można realnie, prawda, komuś. Wtedy to dopiero można się podzielić dobrem.
Mhm.
Ale generalnie e, tak, to jest podstawa i myślę, że w ogóle niezależnie kto ma jaki plan na siebie, co chciałby zrealizować, to najpierw w ogóle to trzeba zrobić, nie? Jakoś, żeby mieć dobrą podstawę, żeby pokochać siebie, nie wiem, oczyścić swoje ciało z jakichś traum, ciężkich przeżyć i generalnie z rzeczy, które nas ciągną w dół. No bo jak coś nas ciągnie w ciele w dół czy w umyśle, no to, no to kurde, no nie zawędrujemy <laughs> daleko.
Mhm.
Także no. I potem jakoś automatycznie, może tak nie bezpośrednio, a może pośrednio właśnie się otworzyła ścieżka do tego, że ja powoli nagle natrafiłam na tego człowieka, który mnie tak ten um, do tego zaprosił i nagle zaczęłam malować i w ogóle to się wszystko, to wszystko jest powiązane.
Mhm.
To, to się nie dzieje przypadkowo.
Mhm.
Zobaczcie, jak to wszystko nam zaczyna się pięknie układać. Zaczynamy od pewnego miejsca, widzimy, że rozwój naszego wewnętrznego geniuszu potrzebuje jakiegoś określonego czasu. Dla każdego jest to, jest to inna ścieżka, każdy musi ją przebyć sam, ale na pewno o wiele łatwiej jest ją przejść w momencie, kiedy mamy kontakt ze sobą, w momencie, kiedy kochamy siebie i kiedy stawiamy kolejne kroki na ścieżce pełni entuzjazmu i pełni perspektyw tak naprawdę. Ponieważ jeśli odkryjemy swój wewnętrzny geniusz, to to, co nas motywuje do działania, to nie chęć osiągania celów, ale perspektywy.
Oj nie.
Perspektywy, w których widzimy, że będziemy spełniali siebie poprzez swoją własną aktywność.
Mhm.
No to jest spełnienie naszego wewnętrznego potencjału, naszej własnej duszy. No ale dobrze. Mamy wewnętrzny geniusz. Mówiłaś, że chciałabyś mm, malować akty. W jakiej formie?
Mhm. W formie...
Czym jest twój warsztat tak naprawdę? Co zaczęło ci się klarować powoli?
Znaczy, em, to też nie jest oczywiste, bo e, mam jakby pierwszy obraz już prawie skończony z takiej serii właśnie a, a propos tej ciało miłości, a propos no, po prostu tego tematu.
Mhm.
Um, I to jest, e, to nie jest realistyczne przedstawienie ciała, to jest e, przedstawienie ciała w sposób taki troszkę... Mm,
Kreatywny.
<laughs> to na pewno, ale taki no, kolorowy, e, bawienie się właśnie odcieniami, bawienie się um, strukturami i różnymi takimi, no kurczę, ciężko jest mi to wyjaśnić, bo wiem, że to też będzie się zmieniać.
Mhm.
E, to jest dopiero pierwsza e, praca, z którą em, pracuję, ale tak, to będzie się jeszcze zmieniać, to jeszcze będzie się transformować. Mm. Przede wszystkim przedstawienie ciała w takiej formie e, troszeczkę nie z tego świata. Troszeczkę takiej, em, może ja też nieświadomie chciałam połączyć em, to właśnie z czymś więcej. Trochę z takim światem, em, może właśnie duchowości, troszkę em, z czymś, e, do czego na, e, na pierwszy rzut oka nie mamy dostępu.
Mhm. I to jest dobre, to jest dobre pytanie.
Tak, to jest e,
Co chciałabyś przekazać? Co chciałabyś osiągnąć poprzez swoją sztukę tak naprawdę?
takie ciało jako, e, jako strefa sakrum, że właśnie to ciało nie jest e, takie, jakiego widzimy.
Mhm. Mhm.
Chociaż z drugiej strony jest, ale powiedzmy, że nie jest. Em, że to nie jest tylko ciało, tylko to jest po prostu coś więcej, nie? Że to jest po prostu e, nasza duchowość, to jest...
Mhm.
Mm, tak.
Mhm.
A więc skończyliśmy na ciało, sakrum. No to czym to dla ciebie jest jako dla kobiety?
No przede wszystkim, e, przede wszystkim chodzi o to, że, że duchowość kobiety zaczyna się od ciała i generalnie jest w ciele.
Mhm.
I to jest bardzo istotne dla mnie, to jest troszkę taki mój cel, żeby o tym mówić, żeby to nagłaśniać, um, bo kobiety często, gęsto są po prostu odłączone od swojej seksualności, od swojej kobiecości, od, od swojej prawdy.
Mhm.
Bo w momencie, kiedy łączą się ze swoim ciałem, rozpuszczają wszelkie traumy w nim, jakieś napięcia i generalnie wybaczają wszystko, to otwiera się furtka na coś bardzo dużego, na właśnie y, taki duchowy kontakt z ciałem, na, na naszą prawdę po prostu, na takiej, na, na pełen potencjał.
Mhm.
No.
Wspaniale. Ja osobiście jestem bardzo zainspirowany. Maju, dziękuję ślicznie, że zgodziłaś się e, wystąpić w Inkubatorze Geniuszu. Jestem bardzo szczęśliwy. Zobaczcie, jaka cudowna, wspaniała, młoda istota. Maja ma dopiero dwadzieścia lat, a popatrzcie, ile w tym wszystkim mądrości. Mam nadzieję, że będzie to także inspiracją dla Was. E, Pod nagraniem zamieścimy linki do obrazów Mai, czy to tych aktualnych, czy to na przestrzeni następnych miesięcy, które będą się pojawiały.
Następny.
Ja na pewno będę śledził z uwagą Twoje poczynania. Pozostajemy w kontakcie. Osobiście zapraszam na sesje indywidualne tutaj w Katowicach na Ligonia, na warsztaty, no i na ustawienia dla biznesu. Trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia na kolejnym nagraniu. Hej!